To była pierwsza niesamowita.
Około osiemdziesiątki.
No tak.
Jest?
No jest, jest.
Jest, jest, mówiłem, strefa dobra, cień. Idealnie.
A podbierak mi dasz, stary? Siemano, nietypowo z mojego domu, ponieważ się obudziliśmy tutaj z wielmożnym paniem gościem. Zaraz sobie zjemy i lecimy na ryby. No i zaczynamy łowienie. Póki co jesteśmy w woderach, które aktualnie nam się nie przydają, bo weszliśmy sobie na pomościk, ale później będziemy brodzić po wodzie. Dwie godzinki łowienia na tym jeziorku, później lecimy do gościa, porządnego gościa, chociaż pewnie widzicie na miniaturce albo po tytule, czyli lecimy do Tonego.
Co się dzieje
Ja zaczynam od jedenastocentymetrowego Twistera Rocky od Great Fisha.
Od Rejfisza.
Fifen tutaj się uzbraja też, z tego co widzę, w Twisterka. Myślę, że taki nie za duży szczupak to jest kwestia czasu tutaj. Choć mam nadzieję, że będzie chociaż ten wymiar. Kurczę blaszka.
Ja założyłem główkę czterobaniową.
Czterobaniowa główka, twister i jazda. Ogólnie staraj się po trzcinach, nie? Rzucać. Może nie stricte w trzciny, tak meterek, dwa od trzciny. Spodziewaj się też brania przy samym brzegu. Zmiana na dziesiątkę Cosmic Blue. Come on, Barbie. No żyj. No żyj. No halo. No żyj. Chodź, idziemy na szczupaki.
Zostawcie mi subika, zostawcie mi subika. Jeszcze tylko jeden i będę miał osiemnaście i pół.
A czemu, a czemu, a czemu?
Ja będę miał osiemnaście i pół, to już będę mógł pić alkohol.
No za dużo, jak widzieliście, się nie wydarzyło, bo wam w sumie tego nie pokazywałem i nie będziemy przedłużać. Widzimy się po prostu na miejscu Tonego i mamy nadzieję, że tam faktycznie połowimy ryby. Tutaj załóżmy, że to była mała rozgrzewka, żeby ramiona rozgrzać do dużych ryb. No i dojechaliśmy wraz z Fifenem do naszego tajemniczego Tony Starka. Zaczynamy łowienie na jego jeziorze, na którym byłem już niejednokrotnie i mam nadzieję, że dzisiaj pozamiatamy. Dobra, dość tej okoniówki, bierzemy się za prawdziwe męskie ryby. Chłopaki już łowili od początku na spinningi szczupakowe, także i ja zaczynam. Jak widzicie na końcu zestawu Roki trzynastka z dozbrojeniem E F P, dziesięć gram wkręcone. Myślę, że to będzie idealne obciążenie na obawianie właśnie tych trzcinek.
Ja założyłem tego samego co Fifen, ciemnego. Chociaż coś właśnie w taki ciemny kolorek.
A ja właśnie Fire Tiger.
Dziurę pieprzoną schemę.
Ja bym porzucał kotwę, no. Dobra.
A ja już bym wrzucał. Będę pierwszy.
O, konie są, patrz. Drobnica, nie wiem, czy miało.
Pamiętam, tu z Łukaszem połowiliśmy trochę tych okoni, nie?
Ktoś trafi. Na pierwszy podeszliśmy metra do odłowienia.
Ale na, na bank to jest jakaś metrówa. Po wyglądzie tego jeziora.
No tu na pewno są metrówki.
Mój sąsiad to taki właśnie, który tu mieszka, wiecie, wiele, wiele lat.
No.
No to on mi właśnie miejscowy to pokazywał i dzięki niemu ja zacząłem dużo większe ryby tutaj łowić. Bo on tu tam co rok jakąś taką rybę typu dziewięćdziesiąt metr, nie?
Nie wiem, czy to było takie jezioro.
Tam, gdzie właśnie mia- miałeś, czy rzuciłeś, tam jest spadek. Więc mogłeś mieć. Później właśnie Jeziersko, więc może może.
Albo jakieś właśnie coś tego typu historii. Masz rację.
Tutaj od razu widać, że jest lepiej niż tam, co staliśmy, bo zobaczcie, jak dużo tej drobnicy się trzyma.
No.
Na pewno to tutaj podchodzi.
Tak.
Pod to. Kwestia czasu.
Mhm.
No i kolejna zmiana miejscóweczki. Miejscówka, gdzie Tony wywalił naprawdę masę fajnych ryb. Swoich życiowych chyba drogą, nie?
Na tej wodzie tak. dziewięćdziesiąt cztery życiowa.
No, także i chyba centymetr po centymetrze w ogóle przebieg dzień po dniu.
Tak. Jednego dnia dziewięćdziesiątka trójka i kolejnego dnia wypłynąłem też to samo wieczorem tutaj i sobie myślę, dobra, porzucam chwilę. Rzuciłem dziewięćdziesiąt cztery, nie? Z tej samej strefy. Mówię, serio?
Zwała. I to właśnie ta miejscówka dała te ryby, teraz nam nie dała, także dokładnie, może coś da fajniejszego, nie?
Napłyniemy na nią wieczorem.
Tak samo jak tamta zatoka na początku, co jest na lewo od, od wypłynięcia, od pomostu.
Dokładnie.
A teraz płyniemy tam dosłownie o w to miejsce.
No cześć misia, wiesz co, łowię?
No i zobaczcie, jakie liliowisko, tylko na chwilkę tu wpłynęliśmy. O, między tymi liliami muszą stać fajne pajki. Także zaczynamy. Dziesiątka Cosmic Blue, czyli mały rozmiar. Dużo osób mówiła się, że w majówkę po tarle od razu. A to jest J-Shock Blue, tak jak właśnie mówi.
Czesiokowi tylko na kosmika, nie? On nie ma żadnego innego koloru. Twistery tylko niebieskie. Ja mam taką z jego bekę.
No i właśnie niebieski rzadko przynosi ryby, nie licząc Cosmic Blue. Na przykład G F jeden niebieskie, praktycznie w ogóle bez ryb. Twistery niebieskie, bez ryb. A Twister ogólnie praktycznie tylko zielony.
A ogólnie niebieski kolor to jest najlepszy kolor, żeby łowić na głębokiej wodzie. Bo niebieski najdłużej się w wodzie, że tak powiem, odbija, no.
Odbija, w sensie widać go, ja?
No i tak właśnie jak Marcin zapał na tych ośmiu metrach szczupaka, to właśnie na niebieską przynętę.
Zwała.
A z kolei na sandacze to mam zasadę, że im bardziej jaskrawa przynęta, tym lepsza. Przynajmniej na tych wodach, co ja łowię.
No i co, słuchajcie, lilie niestety ryby nie dały. Zaraz chyba sobie zmienię kolorek przynęty i zaczynamy łowić z kolejnej takiej miejscówki, gdzie jak już tu byłem na jeziorze, to miałem dwie czy tam nawet trzy ryby, już nawet nie pamiętam. Nie chcę was okłamać, ale naprawdę fajnie połowiłem. I... O,
Jest? W końcu.
Siedzi ryba, super.
Nareszcie.
nie głupio.
Ty, właśnie
Widzę, widzę, że chodzi.
Nareszcie.
Jest
Nie, no
A,
pierwsza rybka.
kurwa.
podkupiony. Tu, ale no, na Rokiego. Jakby nie patrzeć.
Tylko tylko to był.
Dobra, mamy.
Tak, więc jak na ten moment się skończył mnie film na kanale, to znaczy, że to była pierwsza ostatnia ryba.
Około osiemdziesiątki.
No, takie grube osiemdziesiąt, po prostu podbierak jest wielki, wygląda małego, a tak szczerze, słuchajcie, musiał nie trafić, a do mnie akurat dzwonił kolega i nie nagrałem wam brania, za co musicie mi wybaczyć.
No.
Biorę go do łapy.
Załadował, ale jest, dawaj.
No, załadował, pewno nie trafił, nie?
Tak, oczywiście. Mnie to się wydawało, że ci przysiadł ogólnie.
Kuliszka.
No.
No, kurde. No taki pięćdziesiątok. No co, Kiliga, miałeś nieszczęście trochę. O, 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 o. Dobra.
Ale już mnie zainspirowałeś, żeby się założyć odkrywam rybę.
No to słuchajcie, zwracamy mu wolność, taki pięćdziesiątaczek myślę. No, pięćdziesiąt ma luźno. Fajna rybka.
Rybka.
Ale powalczyła dużo grubiej niż myślałem e, względem jego rozmiarów, no bo był tu zapięty
trzynaście centymetrów. Myślałem, że dziesiątka, to trzynastka roki.
trzynastka, tak, trzynastka tym razem, bo nie mam Fire Tigera dziesiątki. <laughs> Także zwracam mu wolność.
Dobra, do wody. Fajka. Dobrze, chociaż wpadło coś, więc super.
No, człowiek się obudził troszeczkę, nie?
Obudził się, tak.
A my walczymy dalej, bo tak jak mówiłem wam na flaucie, zawsze łowię ryby i nie ma, że nie. A tutaj miejscówka, na której też nieraz miałem rybę. Walczę dalej.
Początek jak cień.
Jest?
Siedzi, siedzi, jest, jest.
No jest, jest.
Mówiłem, strefa dobra, cień. Idealnie.
No jest, jest.
Idealnie.
A podbierak mi dasz, stary? Oj.
No w końcu coś się zaczyna dziać. To już druga, to nie przypadek, stary.
Druga rybka. Jest pięknie. Siedzi. Fire Tigerek.
No, klasyczek. A ja lubię klasycznie połowić.
Ten już jest powyżej pięćdziesięciu.
Myślisz, że jest większy niż tamten?
Chłopie, ile tam masz gramów założone, co?
Dyszka. Patrzcie, on chce sobie jeszcze trochę poszarżować, także chwilę mu dam w podbieraku, niech odpocznie i wtedy go chyba zacznę odczepiać. Patrzcie, taki bardzo podobny rozmiarowo.
I siedzi kolejna rybka. Jest, no to. <laughs>
Ale jak bardzo ten się ustawił tutaj w ogóle do fotki, nie? Z tym.
No, z rokiszolem.
No.
Fajnie, kurde, na trzynastkę załadował.
A chcesz mi zrobić zdjęcie y, Fifen? To będzie do posta w sumie.
Dobra.
Ja w ogóle sam sobie zdjęcia nie zrobiłem. Ty. I patrzcie, dozbrojenie E F P idealnie zadziałało. Przynęta jest tutaj. Tutaj jest kotwiczka, także przynęta jeszcze długo, długo pożyje dzięki takiemu zbrojeniu, bo szczupaki jej po prostu nie niszczą. No i o, idealnie.
Chciałem nagrać, jak amator wypina chłopaka.
Taka pięćdziesiąteczka, ale fajna, taka zbita.
A.
Ładne kolorki ma. Także leci. Uju.
No, pięćdziesiątaczek fajny.
Taki przyjemniaczek już, nie? Naprawdę.
No, polski standard na bajer.
Dokładnie.
Leć do wody. <laughs> Ale świecę wolno. Ale jeszcze go widać tam, jak płynie. Ale fajnie było go widać. No i Fifen zaliczył branie.
Cosmic Blue.
No i słuchajcie, to co Tony powiedział, czyli wpływanie na takie zatoczki w cieniu, tutaj się sprawdziło.
Strefa cienia dała efekt, nie?
Dokładnie, dlatego...
Znaleźliśmy dwie ryby.
Dokładnie, dlatego połowimy jeszcze tam, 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 w tej strefie cienia.
Teraz cała tutaj strefa na nas czeka. Najlepsza, można powiedzieć. Bo to był taki przedskoczek, nie?
Dosłownie.
Jeszcze.
To powiedzmy tak, że te szczupaki to też był taki przedsmaczek.
Prawda.
Ale wątpię, żeby teraz reagowały. Za zimno tylko.
Za zimno.
No. Już słońca nie ma na wodzie tutaj. No to...
I to właśnie z tych płytkich tutaj, z tej płytkiej strefy.
No i zobaczcie, w jakich miejscówkach żyją szczupaki. No nie wierzę, że tutaj nie ma żadnej ryby. To są idealne miejsca na szczupaka. Tym bardziej, że teraz niedługo yy, wzdręga powinna mieć tarło. Czy już miała nawet. Ale ogólnie teraz białoryb zbiera się do tarła na takich płytkich miejscach, a szczupak podąża za nią. Wiadomo, to jest jego pokarm. Miejsce moim zdaniem idealne. Wabank.
No i powrót na miejscóweczkę, która dała właśnie Tonemu, tak jak słyszeliście wcześniej, dwie piękne życiowe ryby dzień po dniu. Mam nadzieję, że i dzisiaj może przebiję tą życiówkę o centymetr. Ja dwie rybki złowiłem, ale w sumie też fajnie byłoby przebić życiówkę.
Muszę sto sześć teraz załadować.
Jasne.
No jest tam wędkarzu. Ale zielono chociaż trochę jest.
Tak, to jest, jest plus.
Ja pierdolę.
Na ile?
Na dziesięć gramów na tą czternastkę. I nawet go wciąłem mocno i szybko. Nie wiem, co się stało. Zobacz.
No, był. Od dołu.
Na dłuższy hak by nie pomógł.
Słuchajcie, bo może
Wszyscy w to samo miejsce.
<laughs>
powinien być. Może ponowi, kurde. I siedział Julka. Siedział czy nie?
Zwa. Nie, nie, zaczep jakiś. No tak jakoś wyszło, że zakończenia nie zrobiliśmy nad wodą, także kończę film za drugiej strony ekranu. Trzymaj się, zostaw subika oraz lajka. Siema!